Węgry, ze swoją mieszanką historii, kultury i zapierających dech w piersiach krajobrazów, od wieków są celem podróży, który przyciąga wyobraźnię podróżników. Jednak poza kultowymi miastami, takimi jak Budapeszt czy malownicze wioski nad brzegiem Dunaju, jest jeden aspekt, który szczególnie przyciąga uwagę turystów – urok węgierskich kobiet. Kraj ten, ze swoim bogatym dziedzictwem i tradycjami, jest domem dla kobiet, które wyróżniają się nie tylko swoją urodą, ale także charyzmą, inteligencją i rolą, jaką odgrywają w życiu społecznym i kulturalnym. W tym filmie poznamy historię turystów, którzy byli zafascynowani węgierskimi kobietami, odkrywając, co czyni ich urok wyjątkowym, w jaki sposób nawiązali kontakt z tymi kobietami i jaki wpływ miały te doświadczenia na ich wizję kraju. Poprzez osobiste relacje przeanalizujemy również, w jaki sposób węgierski kontekst kulturowy i tradycje wpływają na to postrzeganie, budując portret kraju, w którym kobiecość jest spleciona z duszą jego mieszkańców. Nie zapomnij zasubskrybować i polubić wideo. Zaczynajmy. Węgierskie piękno. Mieszanka kultur i tradycji. Piękno węgierskich kobiet nie jest dziełem przypadku, ale wynikiem fascynującego połączenia wpływów kulturowych i genetycznych, które kształtowały ich wygląd i osobowość na przestrzeni wieków. Węgry, położone na historycznym rozdrożu, były świadkiem interakcji wielu cywilizacji, od Rzymian i Hunów po Osmanów i Austriaków. To bogactwo kulturowe znajduje odzwierciedlenie w charakterystycznych cechach węgierskich kobiet, które łączą w sobie delikatność Europy Środkowej z egzotyką Wschodu. Ich jasna cera, wyraziste oczy i różnorodne włosy to tylko część ich uroku. Oprócz wyglądu, kluczową rolę odgrywa również ich charakter. Węgierskie kobiety znane są ze swojego ciepła, inteligencji i silnego przywiązania do tradycji rodzinnych, co czyni je prawdziwym symbolem węgierskiej kultury. Ich zdolność do równoważenia nowoczesności i tradycji w połączeniu z głębokim poczuciem dumy narodowej wyróżnia je jako wyjątkowe przedstawicielki swojego kraju i źródło podziwu dla tych, którzy mają okazję je poznać. Niezapomniane historie. Świadectwa turystów o ich doświadczeniach na Węgrzech. Wielu turystów odwiedzających Węgry podzieliło się niezapomnianymi relacjami ze spotkań, które naznaczyły ich podróż, zwłaszcza tych, w których węgierskie kobiety pozostawiły głębokie wrażenie. Od pierwszej interakcji wielu podkreśla ich gościnność, cechę, która wydaje się być zakorzeniona w kulturze tego kraju. Na przykład turyści opowiadają, że gdy zgubili się na brukowanych ulicach Budapesztu, uprzejma kobieta nie tylko zaoferowała pomoc, ale nawet osobiście odprowadziła ich do celu, wykazując poziom empatii i ciepła, który przekracza oczekiwania.
Inni opowiadają o rozmowach w tradycyjnych kawiarniach, gdzie węgierskie kobiety, dzięki swojej wiedzy historycznej i kulturowej, dzieliły się fascynującymi szczegółami na temat historii Węgier, lokalnej kuchni i zwyczajów przodków. Turyści czasami wspominają również o tym, jak byli świadkami tradycji, takich jak tańce ludowe lub lokalne uroczystości, podczas których kobiety noszą ręcznie haftowane tradycyjne stroje z kolorowymi detalami, które opowiadają historię minionych pokoleń. Oprócz tych doświadczeń kulturowych, wiele osób podkreśla pomysłowość i wykształcenie węgierskich kobiet, które często mówią w kilku językach, co ułatwia nawiązywanie kontaktów i komunikację z podróżnikami z różnych części świata. Historie te nie tylko podkreślają życzliwość, inteligencję i kulturę węgierskich kobiet, ale także podkreślają ich zdolność do przekształcenia prostego spotkania w miłe wspomnienie, które turyści zabierają ze sobą. Każde świadectwo, choć wyjątkowe, zgadza się co do jednego. Urok węgierskich kobiet wykracza poza fizyczność, obejmując esencję, która łączy autentyczność, ciepło i głębokie poczucie dumy z ojczyzny. Jeśli podoba Ci się ten film, daj nam znać w komentarzach, udostępnij go znajomym i nie zapomnij go polubić, abyśmy mogli dostarczać Ci więcej treści. Wpływ węgierskich kobiet na kulturę i społeczeństwo. Węgierskie kobiety odcisnęły niezatarte piętno na kulturze i społeczeństwie kraju, wnosząc znaczący wkład we wszystko, od sztuki po naukę, od polityki po życie codzienne. W świecie artystycznym postacie takie jak Susanna Lorántffy, wpływowa węgierska księżniczka renesansu, oraz słynna aktorka Zsa Zsa Gabor wprowadziły nazwę Węgier na scenę międzynarodową. Ich kreatywność i talent odegrały kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości kulturowej kraju. W nauce kobiety takie jak Katalin Karikó, której badania nad informacyjnym R N A były kluczowe dla rozwoju nowoczesnych szczepionek, są przykładami węgierskiego geniuszu, który przekracza granice. Co więcej, w codziennym życiu na Węgrzech kobiety odgrywają istotną rolę jako strażniczki tradycji. Niezależnie od tego, czy przygotowują kultowe potrawy, takie jak gulasz, przekazują rodzinne historie czy uczą tradycyjnych tańców, kobiety zapewniają, że węgierskie korzenie kulturowe pozostają żywe. Są również liderkami w swoich społecznościach, demonstrując siłę i odporność w ciągle zmieniającym się świecie.
Ich wpływ nie ogranicza się do poziomu lokalnego. W zglobalizowanym kontekście węgierskie kobiety z dumą reprezentują wartości swojej ojczyzny, takie jak wytrwałość, autentyczność i pasja do doskonałości. Wpływ węgierskich kobiet jest tak szeroki, jak i głęboki, a ich zdolność do inspirowania i przekształcania jest widoczna zarówno w ich indywidualnych osiągnięciach, jak i zbiorowym wkładzie w tkankę społeczną kraju. Z tych powodów są one postrzegane nie tylko jako ambasadorki piękna i uroku Węgier, ale także jako fundamentalne filary ich historii i przyszłości. Rola węgierskich kobiet w zachowaniu tradycji i tożsamości narodowej. Węgierskie kobiety historycznie były głównymi strażniczkami tradycji i tożsamości narodowej, którą to rolę odgrywały z oddaniem i dumą na przestrzeni wieków. W kraju, który zmagał się z licznymi inwazjami, zmianami reżimu i okresami niestabilności, kobiety były sercem, które utrzymywało przy życiu kulturową esencję Węgier. Od czasów starożytnych odgrywały one kluczową rolę w przekazywaniu zwyczajów rodzinnych, ustnych historii i tradycji sięgających czasów Madziarów, starożytnych założycieli narodu. Dziedzictwo to jest nadal widoczne w dzisiejszych pokoleniach, w których kobiety pozostają łącznikiem między przeszłością a teraźniejszością. Jednym z najbardziej widocznych sposobów, w jaki węgierskie kobiety zachowują tradycje, jest gastronomia. Symboliczne potrawy, takie jak pörkölt, paprikas i langos, są nie tylko fachowo przygotowywane, ale są również nasycone historiami i technikami przekazywanymi z matki na córkę. Każdy przepis, każdy składnik i każda metoda przygotowania reprezentuje wieki historii i głęboki związek z węgierską ziemią i kulturą. W wioskach kobiety są często odpowiedzialne za organizację lokalnych festiwali z okazji zbiorów, pór roku i świąt religijnych. Podczas tych wydarzeń noszą tradycyjne stroje, które zostały ręcznie haftowane unikalnymi wzorami, które opowiadają historie specyficzne dla każdego regionu, potwierdzając poczucie przynależności i dumy ze społeczności. W dziedzinie muzyki i tańca kobiety również odgrywają znaczącą rolę. Od najmłodszych lat wiele z nich uczy się tradycyjnych tańców ludowych, które są nie tylko wyrazem artystycznym, ale także sposobem opowiadania o doświadczeniach swoich przodków. Tańce, którym towarzyszy żywa muzyka skrzypiec i cymbałów, są świadectwem bogatego dziedzictwa kulturowego Węgier. Kobiety nie tylko uczestniczą w tych działaniach, ale także zapewniają, że uczą tych sztuk młodsze pokolenie, utrzymując przy życiu związek z przeszłością.
Poza ekspresją kulturową, węgierskie kobiety odegrały kluczową rolę w kluczowych momentach historii kraju. Podczas okupacji i wojen wiele z nich pełniło role przywódcze w swoich społecznościach, organizując opór, opiekując się rodzinami i utrzymując porządek społeczny. Nawet w dzisiejszych czasach ich wpływ jest nadal widoczny w sferze politycznej, społecznej i kulturalnej. W zglobalizowanym świecie, w którym tożsamość narodowa często ulega rozmyciu, węgierskie kobiety wyróżniają się zdolnością do zachowania swojego dziedzictwa przy jednoczesnym przyjęciu nowoczesności, równoważąc oba z wdziękiem i determinacją. Wreszcie, ich rola w edukacji jest niezaprzeczalna. Jako matki, nauczycielki i mentorki, węgierskie kobiety są odpowiedzialne za wpajanie młodszemu pokoleniu wiedzy o historii, tradycyjnych wartościach i miłości do ojczyzny. To zaangażowanie w nauczanie i przekazywanie kultury zapewnia, że węgierskie korzenie pozostają silne, nawet w ciągle zmieniającym się kontekście globalnym. We wszystkich aspektach życia węgierskie kobiety stanowią pomost między przeszłością a przyszłością, pokazując, że ich wpływ jest zarówno kulturową kotwicą, jak i latarnią prowadzącą naród naprzód. Magnetyzm węgierskich kobiet. Połączenie piękna, inteligencji i ciepła. Urok węgierskich kobiet jest źródłem podziwu nie tylko dla ich wyglądu fizycznego, ale także dla unikalnej kombinacji cech, które czynią je prawdziwym symbolem tożsamości kraju. Ich magnetyzm jest wynikiem wyjątkowego połączenia naturalnego piękna, wykształconej inteligencji i emocjonalnego ciepła, które urzeka tych, którzy mają okazję z nimi obcować. Turyści odwiedzający Węgry są często zaskoczeni tym połączeniem atrybutów, opisując je jako kobiety, które ucieleśniają to, co najlepsze w tradycji i nowoczesności. Pod względem urody węgierskie kobiety wyróżniają się harmonijnymi rysami, odzwierciedlającymi różnorodność genetyczną kraju. Położenie geograficzne Węgier jako skrzyżowania cywilizacji dało początek populacji o unikalnych cechach, gdzie jasne odcienie skóry, wyraziste oczy i włosy o różnych odcieniach współistnieją w doskonałej harmonii. Jednak to, co naprawdę ich wyróżnia, to naturalność, z jaką noszą swoje piękno, uzupełnione eleganckim i autentycznym wyczuciem stylu. Wiele z nich preferuje minimalistyczne podejście do swojego wyglądu, podkreślając swój naturalny urok bez przesadnej sztuczności, co podkreśla ich pewność siebie i autentyczność. Oprócz atrakcyjności fizycznej, węgierskie kobiety są znane ze swojej inteligencji i kultury. Węgry mają prestiżową tradycję akademicką, co znajduje odzwierciedlenie w kobietach, które od najmłodszych lat cenią sobie edukację i wiedzę. Wiele z nich biegle włada wieloma językami, co umożliwia im płynną komunikację i nawiązywanie kontaktów z ludźmi z różnych kultur.
W rozmowie węgierska kobieta nierzadko wykazuje się głęboką wiedzą na temat literatury, sztuki, historii lub nauki, która pozostawia trwałe wrażenie na tych, których spotyka. Ich zdolność do angażowania się w intelektualne dyskusje z wdziękiem i wnikliwością przyczynia się do wizerunku wszechstronnych kobiet, które wyróżniają się nie tylko wyglądem, ale także błyskotliwym umysłem. Emocjonalne ciepło to kolejny filar magnetyzmu węgierskich kobiet. Mają one wrodzoną zdolność do sprawiania, by ludzie wokół nich czuli się doceniani i mile widziani. Czy to w kontekście rodziny, przyjaźni, czy nawet przypadkowych spotkań z turystami, węgierskie kobiety często wykazują się empatią, życzliwością i szczerym zainteresowaniem dobrem innych. Ta bliska i opiekuńcza natura przekłada się na niezapomniane interakcje, w których odwiedzający nie tylko czują się gośćmi, ale także częścią społeczności. Równowaga między nowoczesnością a tradycją definiuje również węgierskie kobiety. Podczas gdy wiele z nich korzysta z możliwości współczesnego życia, takich jak kariera, podróże i postępowy sposób myślenia, nigdy nie tracą z oczu swoich korzeni. Ta równowaga pozwala im reprezentować to, co najlepsze z obu światów: wyrafinowanie teraźniejszości i bogactwo przeszłości. Turyści z całego świata często zwracają uwagę na to, jak węgierskim kobietom udaje się utrzymać tradycję przy życiu, czy to poprzez gotowanie, muzykę, taniec czy szacunek dla wartości rodzinnych, jednocześnie dostosowując się do wymagań współczesnego życia. Krótko mówiąc, magnetyzm węgierskich kobiet wykracza poza wszelkie stereotypy i powierzchowne oczekiwania. Jest to potężne połączenie autentycznego piękna, wyjątkowej inteligencji i ciepła, które nie tylko pozostawia niezatarte wrażenie na tych, którzy je spotykają, ale także czyni je prawdziwymi ambasadorami bogactwa kulturowego i emocjonalnego Węgier. Ich urok nie ogranicza się do tego, co można zobaczyć lub usłyszeć. Jest to doświadczenie, które jest głęboko odczuwalne, przekształcając nawet najkrótsze interakcje w trwałe wspomnienia. Urok Węgier dzięki ich kobietom. Węgierskie kobiety są żywym odzwierciedleniem kulturowego, historycznego i ludzkiego bogactwa Węgier. Ich piękno, inteligencja, ciepło i przywiązanie do tradycji sprawiają, że są prawdziwymi symbolami swojego kraju. Poprzez swoje historie, osiągnięcia i obecność zapraszają nas do odkrywania i doceniania narodu pełnego niuansów i kontrastów. Jeśli ta podróż przez urok Węgier i ich kobiet zainspirowała Cię, zapraszamy do dalszego odkrywania kolejnych fascynujących kultur i kobiet na naszym kanale Kobiety i Kraje.
Subskrybuj, aby dołączyć do nas w tej podróży dookoła świata, gdzie odkrywamy historie, tradycje i unikalne doświadczenia, które sprawiają, że każdy kraj jest wyjątkowy. Czekamy na Ciebie.